Witam. To czwarty odcinek Happy Wheelsów. I na wstępie chcę powiedzieć, że na razie kończę nagrywanie Pory na przygodę, bo nie mogę przejść ostatniego poziomu. Jeśli będziecie chcieli, abym powrócił do tej gry, piszcie w komentarzach. A teraz zaczynamy. Dobra. Elo Retro 6. No będzie znowu 5-minutowy jak zawsze. Wow, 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 damn it. Nie przejdę tego chyba. Dobra, następny poziom. Kill you Boss 2. Marcin. No. Fuck off. Pa. Wódka! I dziadziuszek. Auć! Auć! Sword throw. O Boże, durna reklama leci w kartun. Ninja! Pronob! Pronob! Mo! Poczekajcie. Dobra, zostawmy ten level. Ha, ha, ha. Ha. Pam, pam, pa. Tun, tun, tun. Nie! God damn it! Uhu. Pam. Okej. Dalej. Patrzę, czy nie leci czasem totalna porażka Plejada Gwiazd. Tak, lubię to. Lecę, bo mi się chce. Tyn. O Boże, ale dostał. Rabeta. Mnie nie znacie, bit zapodacie, koksze tutaj, a więc... Dobra. Chodźmy dalej. Uhu.
Okej, to będzie dobre. Uhuhu. Dobra. <laughs> Ale go czołg wziął! Oglądam odcinek Gumballa. Ale go czołg wziął! Nie wierzę. Happy Wheelsy, nie lagujcie, bo ja muszę niedługo Gej, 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 Lloydem. O, tu mi się jakiś pasek ładuje. Gej, Jordem. Gej, Jordem. Gej. Dobra. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku, a więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, trzymajcie się i cześć!